Dzień dobry, witam pięknie w piętnastym dniu Vlogmasa. Ja tutaj zaczynam od kalendarza z herbatkami i zobaczymy, jaka się ukrywa herbatka na dzień dzisiejszy. Jednak muszę <laughs> ten kalendarz tak odwrócić, bo się zdecydowanie lepiej wyciąga te herbatki w ten sposób. Co my tu mamy? Na dobry początek dnia, ale ja będę ją piła praktycznie na koniec. Jestem w ogóle już po pracy. Nawet drzemkę zaliczyłam, dlatego że no troszkę kiepsko się czuję. Ale napar tu jest napar. I co mamy właśnie w środku? Melisa, liście czarnej porzeczki, dzika róża, jabłka, mięta, hibiskus, werbena cytrynowa, aromat i bławatek. I obowiązkowym napojem oprócz herbatki będzie jeszcze Gripex, dlatego że ja się właśnie troszeczkę dalej kiepsko czuję, ale nie jest źle, wiecie, nie jest źle. Wczoraj miałam tylko malutką gorączkę, dzisiaj też mnie trochę pobiera, ale mam nadzieję, że jutro już wracam do żywych, w związku z czym ten vlogmas będzie połączony, po prostu zrobię praktycznie tylko otwarcie kalendarzy. A miałam ambitne plany przyozdobienia schodów, myślałam, że jeszcze kokardę tutaj powieszę, no ale no nic się nie dzieje, wiecie, czasami tak bywa, że nie wszystko, <laughs> co planujemy, oczywiście wychodzi. Tutaj jeszcze chciałam pokazać, że pali mi się ta świeczka od Ani, którą dostałam wczoraj, o przepięknym, takim świąteczno-pomarańczowym zapachu, tutaj z anyżkiem, z goździkami. Przepięknie pachnie. I pamiętacie, jak mówiłam właśnie, że do tych patyczków właśnie drzewnych idealna by była taka właśnie pomarańczowa świeczka, a więc już ją mam, nie muszę ją szukać. I przechodzę do kalendarza z dżemikami i piętnastego okienka. I tutaj dżemik, nie wiem czy dobry, prawidłowy, bo to się wszystko już w tym kalendarzu pomieszało, ale nie ma to żadnego po prostu znaczenia. I tak wszystkie zostaną wyciągnięte. I czy coś mi tu mówi? Nie, nic mi nie mówi. Obrazek. To są chyba truskawki, tak? I, i co tu jest? Porzeczka czerwona lub... Dobra, idę na tłumacza, nie będę zgadywać z obrazków. A więc moja dedukcja z obrazka wyszła prawidłowo. Są to truskawki razem z czerwoną porzeczką, plus do tego jeszcze jest tutaj w składzie sok z cytryny. A teraz przechodzę do kalendarza perfumowego. Piętnastka jest tutaj na samym wierzchu, także będę ją otwierać i zobaczymy, jaka próbeczka kryje się w środku tym razem. Piętnasta paczuszka z kalendarza perfumowego to jest próbka, jak widzicie, marka francuska Atelier Cologne. Jest to mm, zapach kalifornijskiej klementynki, ale to nie jest taki zapach oczywisty, jak się tutaj wydaje. Przepiękne, świeże, takie optymistyczne otwarcie, wymieszane z nutami zielonymi, korzennymi. Bardzo aromatyczny początek. Ja to sobie już naniosłam właśnie na rękę, żeby się pocieszyć chociaż troszeczkę w dzisiejszym dniu. I powiem Wam, że bardzo mi się spodobał ten zapach, ale zostawię sobie tą próbeczkę na taki sezon wiosna-lato, dlatego że no, moje wrażenie póki co Jest takie, że ten zapach będzie takim idealnym kandydatem na wiosna, lato niż teraz. Jest zbyt świeży, zbyt taki rześki jak na takie mroźne właśnie miesiące czy zimne miesiące. Tak się prezentuje w ogóle tutaj środek, pełnowymiarowy flakon. I taka ciekawostka, bo ja już tą marką się interesowałam. Co prawda żadnego zapachu tam nie wpisałam na moją wishlistę, ale ogólnie o marce czytałam, dowiadywałam się. Jest to marka, która została założona przez yy, francusko-włoską parę, także no zapachy yy, z takiego połączenia mogą być bardzo, bardzo ciekawe, także tym bardziej jestem zaciekawiona innych zapachów yy, właśnie po dzisiejszej próbce. I mamy kolejny dzień, dzień dobry bardzo i witam Was w szesnastym dniu Vlogmasa. Można powiedzieć, że dochodzę już do siebie, trochę jeszcze mam problem z gardłem, z zatokami yy, i z zatkanym uchem, bo u mnie nie może być nudno i prosto, bo jeżeli nosek, gardełko się odzywa, no to ucho też, bo nie może być przecież gorsze, ale ja z tym uchem to w ogóle mam problemy kilka razy do roku, z jednym, z lewym zwłaszcza. W ogóle jest sezon takich przeziębień, gryp, dlatego że u nas bardzo dużo w pracy ludzi nie ma. Dzisiaj cztery osoby poszły do domu, w ogóle dziesięć chyba nie przyszło, także no taki sezon dopadło i mnie. I pierwszy raz chyba w grudniu jestem chora od nie pamiętam kiedy. Na żadnym vlogmasie gdzieś tam nie byłam przeziębiona. No może jakiś katar i to tyle, ale tak żebym, <laughs> wiecie, musiała yy, odpuścić na przykład vlogmasa i tak wczoraj nagrać tylko i wyłącznie kalendarze, to chyba nie wiem, czy tak było. Nie pamiętam. Zresztą mniejsza z tym. E, dzisiaj e, mam taki plan. E, chciałam ozdobić schody i drzwi, ale drzwi sobie odpuszczę, ponieważ no, zwłaszcza, że jeszcze nie doszłam tak sto procent do siebie, to nie chcę, wiecie, latać <laughs> pomiędzy ciepłym a zimnym powietrzem, także może jeszcze drzwi nie, ale wezmę się za schody. Tutaj mam dwie torby, kokarda czerwona oczywiście i tutaj łańcuchy. I tak powiedziałam wcześniej, no kokardę sobie odpuszczę, może jutro albo w sobotę, ale y, ten, ozdobię schody właśnie. U nas y, zdobienie schodów jest proste, łańcuchy i lampki. Ale zanim zajmę się schodami, to popatrzcie, co ja tutaj niosę. Denko, proszę Państwa, chyba pierwsze od czterech albo pięciu lat nawet. Postanowiłam w końcu po czterech miesiącach wziąć się za y, czyszczenie komody Aleksa mojego, gdzie trzymam moją pielęgnację, kosmetyki, zapasy i tak dalej. Posprzątałam dzisiaj jedną szufladkę, także znalazłam takich kilka <laughs> zdenkowanych rzeczy, bo nie uwierzycie. Ale duża część moich zakupów z Polski jest jeszcze w tej reklamówce, bo y, powiedziałam sobie, że nie powsadzam do komody, póki jej nie posprzątam, także najwyższa pora <laughs> już po czterech miesiącach ogarnąć komodę i y, dać kosmetyki tam, gdzie jest ich miejsce. A wracając właśnie, y, tutaj mam kilka rzeczy, które zgarnęłam z komody i tak na szybkiego mam nadzieję, że w dwóch minutkach się uwinę. L'Oreal Detox Wash to jest taka czarna pasta, ja bardzo ją lubię i tak dwa razy do roku przerywam moje y, ulubione Oczyszczanie twarzy jest to olejkowe, na bazie olejków lub czystymi olejkami lub jakimiś tam masełkami, czy tam, yy, wiecie, takie pasty kokosowe. I sobie przerywam takie oczyszczanie na rzecz właśnie tej detoksującej czarnej pasty z L'Oreal. Ona naprawdę bardzo fajnie oczyszcza, plus do tego zostawia na skórze taki delikatny film i w ogóle taką gładziutką skórę. Także dwa razy do roku u mnie ta pasta minimum yy, jest w użyciu. Następnie, jeżeli nie macie nadmiernej potliwości, to polecam te produkty Bionsen. One są naturalne, nie mają aluminium, są bez parabenu, bez alkoholu, są na bazie mineralnej wody termalnej, japońskiej dodam. Występują w kulce, w sztyfcie, w aerozolu i w sprayu i są dostępne na pewno w H B, bo osobiście widziałam właśnie tą markę na półkach. Następne toniki tutaj mam. Mleczko tygrysie i kumkwat z kwasami A H, marka Fluff. Uwielbiam mleczko tygrysie, na razie jest nie do pobicia, także wygrywa nawet z tym kumkwatem i tutaj aż tak komfortowo się nie czułam, yy, używając tego toniku, ale też pamiętajcie, mam bardzo yy, suchą skórę. U mnie mleczko tygrysie wygrywa po prostu i teraz właśnie sobie z tej reklamówki wezmę do góry Fluff i to jest yy, z kwiatem kudzu i to jest przeciwzmarszczkowy tonik i też Asia właśnie yy, oraz Sylwia bardzo chwaliły. Asia z kanału Joanna Pieńkowska YouTube oraz Sylwia S z kanału Sylwia S bardzo chwaliły ten tonik i też go uwielbiają i zobaczymy, czy on yy, również zdobędzie yy, moje uznanie jak mleczko tygrysie i czy się okaże lepszym od mleczka tygrysiego. I tutaj jeszcze mam esencję, esencję do twarzy z ananasem, z sokiem z ananasa, marka Bielenda. Boże, ja już się zacinam, dlatego że wiecie, przeszkadza mi to ucho zatkane i głos, no. W każdym bądź razie ostatni zapas wyciągnęłam sobie yy, tej esencji, także jeszcze mam jedną buteleczkę. I tutaj mam takie produkty Catrice cień bazowy. Kolorówka wykończona. Wiecie co? Najbardziej brakuje mi we wszystkich paletkach cienia bazowego, takiego dużego, podwójnego najlepiej, bo ja najszybciej właśnie te cienie bazowe zużywam, a więc dokupuję sobie z marki Catrice bardzo fajny bazowy cień, który jest niezbyt biały, też niezbyt taki jasny i świetnie się w ogóle na nim cienie inne utrzymują. To jest numer zero dwadzieścia Matte Tastic Beige. Dobra, i tutaj mam dwa ostatnie produkty. To jest mój... O Boże, jak ja znalazłam ten korektor, to byłam zachwycona. Najlepszy korektor na świecie. I został wycofany, o czym mnie poinformowała Małgosia z kanału Marga S K i napisała mi gdzieś tam w którymś komentarzu, a chyba pod ulubieńcami, bo ja prezentowałam ten korektor jako ulubieniec któregoś tam już roku i Małgosia napisała mi, że on zostaje wycofany. Jak ja się o tym dowiedziałam, to zjeździłam wszystkie szafy u nas w pobliżu i wykupiłam wszystkie korektory. Także w tym roku, a on został wycofany ze dwa lata temu chyba, w tym roku wykończyłam ostatni. Z bólem serca, ale marka Catrice niestety nie powtórzyła. Są te nowe, takie, w, no, no wiecie, w tym pędzelku, takie w sztyfcie, no ale niestety do tego One Drop Coverage no po prostu się chowa. I tu mam już ostatni concealer. To jest też mój ulubiony concealer i odkryłam go właśnie dzięki Małgosi z kanału Marga S K, która mi kiedyś w paczuszce go przysłała. I powiem Wam, że u nas też jest ciężko go dostać, no ale teraz szukam online, dlatego że no, równocześnie sobie używam i tego, i tego. I bardzo fajnie również na skórze dojrzałej wygląda. Nie wchodzi w zmarszczki. Ja też nie pudruję strefy właśnie oka żadnymi pudrami, jeżeli używam korektor. Fajnie się wklepuje, fajnie zastyga, chociaż dłużej zastyga niż ten, ale jak zastyga, to też nie powoduje, że ta skóra, wiecie, jest jakaś sucha i tak dalej. No. Także tyle polecajek na dzień dzisiejszy. Na pewno jeszcze jak y, dokończę szufladę sprzątać. <laughs> Szufladę, szuflady z Alexa, to jeszcze coś tam się znajdzie. Ok, i te wszystkie rzeczy odkładam. Zaraz y, pójdę sobie wyrzucić do recyklingu, ale korzystając z okazji, że jestem przy kalendarzu herbatkowym, wyciągam właśnie herbatę, która przypada na szesnasty dzień Vlogmasa, a jest to po prostu English Breakfast, czyli herbata czarna, ale wpadł mi taki pomysł do głowy, że zostawię sobie ją na weekend albo jutro. No nie wiem, w każdym bądź razie jak zakupię wszystkie składniki, to zrobię przepyszną herbatkę, taką na mój sposób.
Już nie mogę się doczekać, czekam na to cały rok. Chcę, by wreszcie były święta i spełnianych marzeń noc. Niepotrzebne mi prezenty, żeby poczuć magię świąt.
Zadanie na dziś wykonane z pomocą Sebastiana naprawdę bardzo szybko mi poszło przy ozdabianiu tego przedpokoju. Jak widzicie, po prostu to nie jest nic takiego <laughs> spektakularnego. Ozdoba jak od trzech lat taka sama, nic się nie zmieniło, chociaż myślę nad jakąś zmianą właśnie na tym przedpokoju. Kobaltowe łańcuchy razem z takimi różowo, różowo-fuksjowymi lampeczkami, żeby dać taki trochę ciemniejszy klimat właśnie tutaj na tym przedpokoju. Myślałam coś tutaj, jak widzicie mojego palucha, to tam jakąś właśnie wysoką ozdobę. Próbowałam bałwanka misia polarnego oraz koalę w ten róg wsadzić, ale z tej perspektywy to się wydaje za mała ta ozdoba, także my muszę pomyśleć o czymś większym. I właśnie bałwanek, ta świecąca ozdoba, zmieniła swoje miejsce, nie jest już pod choinką, bo coś tak do końca mi tam nie pasowała, a znalazła się właśnie tutaj w tym rogu przy drzwiach wejściowych. Wydaje mi się, że o, o wiele, wiele lepiej to wygląda. W ogóle ta wtyczka mnie denerwuje od tego bałwanka. Ja nie wiem, co oni tak te wtyczki takie długaśne <laughs> robią, ale no próbowałam w to miejsce go dać.
Ale też mi, też mi nie bardzo pasuje. W ogóle ten, on może lepiej wygląda. No nie wiem, jeszcze będę myślała nad tym, żeby coś tu zrobić, bo naprawdę denerwuje mnie ta wystająca wtyczka. No ale tutaj z tej strony będzie widać kable. Dobra, niech idzie sobie tutaj. Jakoś muszę przeboleć tą wtyczkę. I stała się jedna rzecz na szesnastym vlogmasie. Z cyklu myślałam, że nagrywam, a nie nagrywałam. <laughs> Tak, nagrywałam otwarcie kalendarzy. Ostatecznie okazało się, że ja nic nie nagrałam. Także przychodzę po prostu do Was ze zdobyczami z dnia dzisiejszego i mam tutaj dżem o bardzo ciekawym połączeniu, dlatego że jest to, są to połączone brzoskwinie razem z jaśminem. A w kalendarzu perfumowym znalazłam próbkę od Valentino. Jest to linia Born in Roma, wersja Yellow Dreams, woda toaletowa dla mężczyzn. I tak <laughs> Gumiś skorzysta sobie. Dominika pewnie nie wiedziała, że są to męskie perfumy, ale super, dam Gumisiowi do przetestowania, także jeżeli Gumisiowi się spodobają, to chętnie mu ten zapach zakupię. Ja sobie pozwoliłam troszeczkę tutaj nanieść na, na rękę. Powiem Wam, że otwarcie było bardzo ciekawe, świeżo cytrusowe otwarcie. Później fajnie zaczęły się wyłaniać takie nuty przyprawowe, ale wiecie co, po piętnastu minutach ten zapach przestał mi się podobać, bo stał się takim zwykłym, pospolitym zapachem. My, zapowiadał się bardzo ciekawie, myślałam, że z tego coś fajnego będzie, ale niestety mnie się nie podoba jako męski zapach. Uważam, że pachnie po piętnastu minutach dość tak tanio, ale jeżeli Gumiś stwierdzi, że to jest zapach jego życia i jemu się bardzo, bardzo podoba, to dlaczego nie? No, sprezentuję mu taki zapach, ponieważ to on będzie nosił te perfumy. Czas się pożegnać i zakończyć vlogmasa podwójnego w zasadzie, bo z wczorajszego dnia piętnastego i dzisiejszego szesnastego. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Zapraszam oczywiście na kolejny. Ściskam Was mocno, buziaczki, na razie. Pa, pa.